Witajcie Amerykanie, z tej strony jaholtv w kolejnym odcinku z Hearts of Iron 4 na modyfikacji Old World Blues jako Stany Zjednoczone. Miałem problemy przed włączeniem nagrywania, dlatego że jakiś błąd pojawił się w Hoju, dokładnie z warsztatem. Niektóre mody nie chciały mi się odpalić. Musiałem wszystko zreinstalować. Zreinstalizować. Nawet tego słowa nie potrafię wymówić. Zreinstalizować. Dobra, już nie będę się trudzić. No i udało mi się odpalić wreszcie. Ostatnio skończyliśmy takim krótszym odcinkiem, dlatego że mi pamięć się kończyła. No, wojnę tutaj właśnie mamy na dwa fronty. Legion jest tak naprawdę do dobicia, ale sprawdzałem i żeby dobić go, musimy dojść dotąd. Tak, tutaj musimy dojść, żeby pobić region. Więc tak, najlepszą decyzją będzie poszukanie jakichś ludzi, którzy są o tutaj. Nie wiem, tych wszystkich sojuszników mogą nam pomóc. Brakuje mi tego, żeby właśnie na pewno do Jampy możemy, ale czy możemy kogoś rejoin? Nie. Tak, do Jampy, Navajo Nation i Foragers. Oni są ważni. Tutaj włączmy sobie, to nie jest potrzebne. Nie wiem, kiedy to można wyłączyć. Ona chyba się automatycznie jakoś wyłącza, nie pamiętam jak. To też możemy wyłączyć. To potrzebujemy wcześniej zrobić chyba jeden z innych celów narodowych. Zaczniemy go niedługo robić. No właśnie, oni. O, tutaj nie ma żadnej dywizji. Naprawdę, tutaj nie ma żadnej dywizji. I chodzi o to, że... Chociaż nie. A wy co tutaj macie? Wyłączyć. Wyślemy was tutaj. Jak mówiłem, sprawdzałem sobie trochę i okazało się, że oni nie są aż tak mocni. Tak. Są dosyć słabi, bo rozciągnęli się na takiej odległości, że posiadając zaledwie, nie wiem, około 80 dywizji, robiąc kilkanaście frontów, a ja jedynie tutaj zrobię sobie froncik, nie mogą tutaj mnie podbić.
Ogólnie moja obrona też działa bardzo dobrze, więc nie trzeba się martwić. Tutaj weźmiemy sobie tylko kilka dywizji, niech one pozbierają tutaj prowincje, żeby nie mogli wybudować jakiejś dywizji. Kogoś jeszcze tutaj wyślemy. Dobra, tak, choć, a reszta ma pójść zaatakować. Możemy już tą armię w sumie przełożyć i dać ją, żeby zaczęła tutaj jakoś atakować. I wy pójdziecie tutaj. Ogólnie dywizję Power Armor można wystawić. Wystawimy ją. Nowy generał. Ogólnie przed nagrywaniem także trochę porobiłem frontu z Cezarem, żeby się ogarnął trochę, bo on za wolno tam przyjmował tę dywizję, prowincję. Ogólnie tobie zmienię kolor. Wszyscy macie prawie podobny kolor. Nie wiem, który to jest z was. Ciebie też można zmienić. Nie, ciebie zostawimy. Czerwoni. Ty będziesz takim ciemnym niebieskim. A ty możesz zostać fioletowym. Możemy was puścić od razu. Agresywnie. Okej, jak tam stoicie? Jak tam? Uhuhu. Ogólnie jeszcze wrzuciłem ich do wojny. Wreszcie przestaną tutaj stać i pomogą mi trochę. O nie. To jest na tym froncie. O. Ogólnie wycofuję tutaj dywizję. Dlatego, że próbuję je jakoś uratować. Może mi się uda. Tutaj też wysyła. Dobra, no to robimy ten cel narodowy, który chciałem zrobić. Czyli tutaj akceptujemy gulę. To jest ważne, trzeba zaakceptować gulę. W ogóle, jeżeli zaakceptujemy właśnie supermutantów i gulę, to będziemy dostawać dosyć duże bonusy później. W ogóle mamy 100% legalizacji władzy. <laughs> 101% non-enclavian population. Ciekawe. Tak, wyślijcie mi coś. Jak tam zajmujecie się sprawami z kurierami? No, powoli.
Wy usuńcie tutaj właśnie swój rozkaz. Spróbujcie tutaj się pobronić. Proszę nie atakować mnie. A wy już chodźcie. A, wy nie macie rozkazu ataku. Zniknął wam chyba. A, bo tutaj stoimy. Dobra, atakujcie tutaj. <laughs> A, straciłem 3 dywizje. Niech to. Okej. Was w sumie możemy odebrać z tego frontu. Idźcie tutaj. I zacznijcie tutaj iść. Wy jak ta moja dywizja? Moja dywizja, chcę ją, żeby się pobroniła tutaj. Trochę. Czekaj, czy jest? A, dobra. Spearhead. Nie chcę Spearheada. No tak to będą trochę dziwacznie chodzić. Rozszerzymy wam. W ogóle mnóstwo tych jest dywizji z Power Armor, którą dostali. Ja naliczyłem chyba z jakieś 15 czy coś takiego. Dobra, a wy coś możecie zrobić? Wy bądźcie jako zapas. Możecie do nich dołączyć. Okej, dostaliśmy trochę ludzi. Jak tam z trollami? No, z trollami jakoś idzie. No, udaje nam się odbijać. Jeszcze to coś Murtach nam pomagają. Mi się podoba to. W ogóle samoistnie chyba się włączyła ta muzyka. Bo nie pamiętam, żebym ją włączył. Okej, tutaj powoli robimy. Czołgi aż tak nie są potrzebne. Zróbmy cokolwiek możemy. Logistyka. No, obawiałem się, że jakoś przegramy, ale udało mi się znowu obronić. Znowu od północy ktoś mi chciał zaatakować. Tylko raz to było poza nagrywkami, a teraz to mi się udało tu uwiecznić. O, udało się im przebić. Powinni niedługo tutaj przychodzić. Zdobądźcie te miasta. The Pass. Tutaj też przejmują. Trochę wolno, ale przejmują. To przez to, że są agresywni.
Dobra, jak tam z kurierami? Chcę, żeby najpierw tutaj zrobili wszystko. Gdzie jest moja dywizja? O nie, chyba umarła. Nie udało jej się. Wait, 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 co? Skąd wy macie tyle dywizji? Nie patrzyłem i oni sobie znowu zrobili tutaj mnóstwo dywizji. Są... Nie, nie mają tego. A. Bo znaczy się, że oni... To jest zaznaczenie tego, że oni jeszcze nie skapitulowali. I przez to właśnie nie można ich skapitulować, trzeba ich całkowicie uniczyć. A, coś mi się plączy język dzisiaj. Zabić trzeba ich. Okej, wy tutaj stoicie, a powinniście ich zabić. No powoli robimy push taki. Okej, accept. Good marriage. No, czy się zgadzamy, czy nie. Tak, zgódźmy się. Nic nie stracimy. Dobra, jeszcze zaakceptujemy supermutanty. Tutaj oni teraz zaczną atak. Będą dalej rozszerzać swój front, a my tutaj im przejmiemy wszystkie kory. Coś można tutaj porobić, już nic. Trochę sobie polepszymy. Impact Busters. Dobra, coś do produkcji. Tak, mamy 600 fabryk. O, będą mogli odżywić ich. Super. Bardzo mi się podoba pomysł tego, że kolejna nacja się odrodzi.
Chyba się skończył nam. Nie, nie wiem, co to był za dźwięk. Oczywiście ich dywizje są mocno osłabione. On chyba może tak dostać tego perka. Podoba mi się ten generał. Ty pójdź tutaj zdobyć jedno terytorium. Okej, było jakieś wydarzenie, wysadzenie placówki Poseidon Ulrich przez terrorystów i po prostu na pamiątkę tego zrobiono święto państwowe. Okej, jakiś gul twierdzi, że był w Supreme Court, takim sądzie najwyższym. Dobra. Niech przyjdzie. Przyda nam się ktoś. Nie chcę ponownie zrobić, nie chcę mieć niemiłych niespodzianek. Tutaj próbują nam, ale my wchodzimy na ich terytorium. W ogóle to są supermutanty? Wyglądają jak gule. I właśnie chciałem to zrobić, ponieważ dzięki temu będziemy mieli sojuszników z góry. Jak tutaj robicie, udaje wam się jakoś puszować. Niebieska armia jednak... Tak. Macie tutaj jakieś... Tak, macie tutaj połączenia. Nie chcę tak. O tak, chodźcie. Niech niebieska armia się tym zajmie. Chociaż nie, ty jesteś jedną dywizją, to możesz tak pójść.
I tutaj też się zajmią. A niech niebieska armia... Jak tam niebieska armia? No, teraz niebieska armia trochę ma słabo z tymi. Okej, możemy jeszcze jednego tutaj dać. Ale że się rozmnożyli, to normalnie szczyt wszystkiego. Mam tutaj jakieś dywizje, które są wolne. Pójdźcie, zdobądźcie te miasta dwa. Jak tam stoimy? Do czego wykorzystać narodową infrastrukturę informacyjną? Żeby obserwować system komputerowy, czy w sumie to jest nie to, że ważniejsze, ale bardziej opłacalne. Ogólnie ty, pan, możesz tutaj pójść tak, zdobyć te wszystkie małe wioski, a ty stolicę i resztę. To chyba są wszystkie główne miasta właśnie mutantów. Coś zdobyliśmy? Nie. Dobrze, że mamy sojuszników, oni nam przynajmniej pomagają. No i teraz przejmują sobie terytorium od południa. Okej. Tego jeszcze nie zrobimy. Coś tutaj można zrobić. Departament Energii. O, teraz mają stolicę tutaj. Z chęcią przejmę. Mógłby pan tutaj wejść.
Doktrynkę można porobić. Jedno, co jest najdziwniejsze, że oni wykorzystują te koleje i po prostu łatwiej mi ich pokonywać, ponieważ oni ciągle nie mają organizacji. Dobra, północ tutaj przejmują stare tereny Heaven's Gate. 55%, Cezar też na wykończeniu. Okej, artyleria, chciałem powiedzieć kawaleria. Tutaj super. Przejęli jakieś niepotrzebne terytorium. Jak tam z przejmowaniem tutaj miast? Wy możecie pójść tutaj. A niby dlaczego nie chcecie chodzić? <laughs> Skąd ja wiedziałem, że to jedna taka mała prowincja? Okej, tutaj widzę, że dywizja Power Armor może się tym zająć, ale została zatrzymana. To pójść zrób takie kółeczko. No jak mówiłem, oni używają z kolei, przez to łatwo ich pokonywać. No i druga dywizja. Dobra, ile zostało? 55 nadal. Za mało ich miast mamy. O, ty możesz pójść. Walka o cieśninę.
Oświetlmy noc. To niech ta jedna dywizja idzie do Dog City. Jak tam Cezar? Cezar to normalnie jak Związek Radziecki. O, jest. O, oni mają góry. Niepotrzebnie ich wzywałem. I pomyśleć, że przez to, że nie patrzyłem przez kilka sekund. Jak tam trolle? 35%. Coś tutaj przyjmują? Nie. O, Cezar upadł. Okej, najpierw spróbujemy tutaj odciąć Hoover Dam. Okej, koniec. I weźmiemy sobie te mniejsze. Ale jeszcze spróbujemy spasować. Najgorsze w Legionie Cezara jest to, jak długo czasu <laughs> zajmuje to, żeby zdobyć to. Wszystko, jak już jest konferencja. Bo zobaczcie, włączam. Poza tym, że mam teraz 4 klatki, to mnóstwo czasu to zajmuje. Jej. Okej. Okej. Jest pytanie, czy zabić ich, czy jak to powiedzieć, myślę, dzielić dziećmi? Dobra, zostawmy to. Zobaczmy, czy coś później będzie.
Oczywiście jeszcze wysłuchamy Markusa. Polegało na tym, że supermutanci są odporni na radiację i to pozwala im na, wiecie, robienie różnych takich rzeczy, typu kopanie uranu i w ogóle chodzenie po tych napromieniowanych pustkowiach. O, znalazłem wreszcie tą nazwę. Nie pustostanach. Pustkowiach. I oni nic nie będą w ogóle otrzymywać. I to jest bardzo dobre, bo dzięki temu dostaliśmy minerały. Okej, jeszcze ich właśnie wyroluję, chciałem powiedzieć. No, pokonam już ich. Przyjmujcie wszystkie te miasta. Są ich kory, więc można. O, jest. Spasujemy sobie. Okej, done. I na tym skończę. Tak, udało się zabić wszystkich niepotrzebnych właśnie osoby, które nam zagrażały. Więc jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, zostawcie kciuka w górę, miły komentarz, subskrypcję. Był z Wami jaholtv w Hearts of Iron 4 na modyfikacji OW Plus jako Stany Zjednoczone. O, przepraszam. No to cześć.